Cześć, z tej strony Foodies w podróży, czyli Zosia.
I Kuba.
Witamy Was z Nowego Sącza, witamy Was w odcinku przy okazji naszej wyprawy do Beskidu Sądeckiego. E, To będzie jeden z takich odcinków nieco krótszych, mamy nadzieję, takie jest założenie, <laughs> żeby w pigułce Wam pokazać Nowy Sącz, no bo przy okazji jak odwiedzacie Beskid Sądecki, jak wybieracie się w góry lub może też w piesze wędrówki w góry, no to mm, tak czy inaczej warto e, takie perły jak Nowy Sącz e, właśnie e, w regionie zobaczyć, poznać. No i my też postanowiliśmy się tutaj na krótki spacer wybrać i postanowiliśmy, że Wam pokażemy, e, co nam tutaj ciekawego uda się zobaczyć. Pierwszy punkt już za nami widzicie, klasztor jezuitów w Nowym Sączu. E, no ładny, ale i też okazały, bo naprawdę duży. No i ta wieża od razu z góry nas zaintrygowała, więc postanowiliśmy, że właśnie tutaj się z Wami z Nowego Sącza przywitamy.
A dlaczego Nowy Sącz? Dlatego, że to jest jedno z najstarszych miast w regionie w Małopolsce. Jest to miasto, które przez wiele wieków leżało na skrzyżowaniu głównych szlaków handlowych, dlatego też to było zawsze miasto wielokulturowe. Mieszkali tu Żydzi, mieszkali tu Węgrzy, mieszkali tu Niemcy, Polacy <laughs> oczywiście też. W dziewiętnastym wieku, kiedy tutaj była Galicja, był to jeden z bardzo ważnych ośrodków kolejowych. Dziś już nie ma aż takiego wielkiego znaczenia, ale nie znaczy, że nie warto tu zajrzeć, bo jest bardzo urokliwe.
Dokładnie, no i to też jest spore miasto w regionie, więc tutaj dużo e, placówek kulturalno, takich też e, sportowych możecie znaleźć. Są kina, e, są e, właśnie basen jest chociażby, więc jeżeli jesteście gdzieś właśnie w jakimś mniejszym miasteczku mm, tutaj w okolicy, no to Nowy Sącz pewnie i tak e, wam przejdzie przez myśl, żeby odwiedzić, no bo właśnie tutaj można też aktywnie spędzić e, czas.
Basen. <laughs>
E, my jesteśmy tutaj w lutym pod, przy okazji naszego wyjazdu w góry, no ale nie zmienia to faktu, że już drugi raz w Nowym Sączu podczas tego pobytu jesteśmy. Raz byliśmy w kinie, a teraz wybraliśmy się na spacer. No i to chyba tyle tytułem wstępu, prawda? Bo resztę zobaczymy w praniu, a też odcinek miał być skondensowany, więc nie będziemy przeciągać.
Tak.
Pamiętajcie tylko, żeby subskrybować nasz kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Kliknijcie dzwoneczek i bądźcie z naszymi treściami zawsze na bieżąco.
A najbardziej na bieżąco będziecie, jeżeli zaglądacie czasem na nasze social media, na Facebooka, na Instagrama, na TikToka, wszędzie tam jesteśmy, znajdźcie nas.
No i co, lecimy.
<laughs> Lecimy.
Wzgórze zamkowe w Nowym Sączu już było dwanaście tysięcy lat temu prawdopodobnie zamieszkiwane. Była tutaj osada drewniana, ale w czternastym wieku ten zamek właśnie na wzgórzu zamkowym w Nowym Sączu, Zamek Królewski, co warto podkreślić, przeżywał lata swojej świetności. Bywał tu Władysław Łokietek ze swoją żoną, bywali też kolejni królowie. Potem zamek trochę podupadł, ale w tysiąc dziewięćset piątym roku, jak tutaj stanowi tablica za mną, czyli sto dwadzieścia lat temu, został odnowiony z, dzięki też dużym staraniom ówczesnego burmistrza miasta Nowego Sącza, Władysława Barbackiego. No, zamek, który góruje tutaj nad okolicą i widać go w zasadzie jak tylko przejeżdżaliśmy, wjeżdżaliśmy do Nowego Sącza, przejeżdżaliśmy tędy, to od razu zwrócił naszą uwagę, chociaż nie zostało z niego wiele, to co trzeba podkreślić, no ale widać część murów, no i widać tutaj też wieżę, jedną z wieży, na której powiewa chorągiew z orłem, czerwona chorągiew z godłem, dzięki czemu wiemy, że to jest właśnie Zamek Królewski. No i myślę, że jeżeli będziecie w Nowym Sączu, no to warto tutaj do parku zamkowego się wybrać, w, tutaj właśnie na wzgórze, no i przy okazji chwilę spędzić właśnie w tym wyjątkowym miejscu, w którym bywali królowie w czasach świetności naszego kraju. Dotarliśmy na skwer ofiar zagłady w Nowym Sączu, bo Nowy Sącz obok Warszawy i Krakowa miał to nieszczęście, że został podzielony na właśnie getto, gdzie ludność gorsza została oddzielona od lepszej ludności. Co więcej, w Nowym Sączu getto też było podzielone na dwie części. Było getto przyzamkowe, które miało znacznie gorsze warunki i który, w którym Niemcy nie upatrywali w tych ludziach, którzy tam mieszkali, szczególnej wartości, dlatego oni zostali w większości wywiezieni następnie do Bielszca, gdzie zostali zagazowani, no i niestety dokonali tam swego żywota. Ich prochy na zawsze pozostały właśnie, właśnie tam. Ale była też część nazwana piekłem, część, w której byli według Niemców bardziej wartościowi Żydzi, którzy mieli jakieś umiejętności, fach w ręku i którzy wydawali się pożyteczni, mogący przydać się właśnie w różnych codziennych zadaniach, w różnych codziennych obowiązkach. No i taka niestety smutna historia również pokryła nie tylko Warszawę, stolicę, nie tylko Kraków, ale również Nowy Sącz. Co ciekawe, tutaj byli zwożeni Żydzi z bardzo, bardzo odległych terytoriów. Mówi się, że nawet Żydzi z trzeciej Rzeszy tutaj mm, przybywali, byli przywożeni, e, aby mm, właśnie w getcie zostać umieszczonymi, więc też taka nie, nieszczęśliwa historia e, Żydów z Nowym Sączem jest nierozerwalnie związana.
Jesteśmy na rynku w Nowym Sączu, pod ratuszem. Rynek w ogóle jest bardzo malowniczy. Jesteśmy tutaj o zachodzie słońca, co jeszcze bardziej to podkreśla. Rynek jest otoczony niskimi kamieniczkami. Każda jest w innym pastelowym kolorze. Przepiękne są te kamieniczki. Trochę psuje tutaj widok to, że, że ratusz jest właśnie w remoncie, ale mimo wszystko i tak robi ogromne wrażenie, bo jest pokryty płaskorzeźbami i jest eklektyczny. Pochodzi z końca dziewiętnastego wieku, wtedy został zbudowany. I co ciekawe, w, patrząc na niego możemy obserwować, zauważyć trzydzieści trzy herby polskich miast, z którymi Nowy Sącz był w kontaktach handlowych. One są nad oknami. W ogóle generalnie fasada tego ratusza jest bardzo bogato zdobiona i chętnie bym go zobaczyła w całej okazałości, ale tak jak mówiłam, i tak robi spore wrażenie z wysoką wieżą, która jeszcze do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku była punktem orientacyjnym dla Miejskiej Straży Pożarnej. To znaczy, że to musiał być chyba najwyższy punkt w okolicy, skoro z tak daleka było ją widać. Rynek jest dość spory, dookoła jeżdżą samochody, co jest w sumie typowe do takich mniejszych miejscowości, ale szczerze wam powiem, że te kamieniczki to jest cudo, zakochałam się w nich od pierwszego wejrzenia. Nieopodal rynku, zza tych urokliwych kamieniczek, wychynęły wieże Bazyliki Świętej Małgorzaty, pod którą właśnie jesteśmy. Nie byliśmy jeszcze w środku, ale wiemy, że w środku znajdują się właśnie cenne stare ołtarze, liczne polichromie, elementy barokowe. Sama bazylika powstała tutaj, w tym miejscu, pod koniec trzynastego, na początku czternastego wieku. Oczywiście nie był to ten budynek, tylko najpierw drewniany i wielokrotnie przebudowywany, ale jest to jeden z najważniejszych kościołów w regionie, robi ogromne wrażenie i tak jak mówiłam, widać go już z daleka. Także chodźmy zobaczyć, co jest w środku.
W Beskidzie Sądeckim na pewno będziecie musieli spróbować bundz, czyli ser, który wytwarza się z mleka owczego, bardzo charakterystyczny. Z niego słynie między innymi właśnie Beskid Sądecki, nie tylko Beskid Sądecki, ale w Beskidzie Sądeckim powstaje e, bardzo duża ilość tego sera i jest podobno jednym z najlepszych. Oprócz tego oscypek, chociaż na oscypek, jeżeli nie macie znajomości u górali, to nie macie co liczyć. My sobie gołkę jednak takiego sera góralskiego, białczańskiego kupiliśmy tutaj w lokalnym sklepie spożywczym. No i chociaż nim będziemy się raczyć, no bo na oscypek nie, nie liczymy, a zwłaszcza o tej porze roku, no to już na pewno e, oscypka prawdziwego w górach i na Podhalu i w Małopolsce nie ma. No i co? Mamy dwa wspaniałe sery na kolację dzisiaj do dobrego wina. Będziemy się rozkoszować po tym mrożącym trochę nos spacerze. No i dobiega końca nasz spacer po Nowym Sączu, jednodniowy, w zasadzie półdniowy wypad, takie popołudnie można powiedzieć w tym mieście.
Ale dobiega przepysznie, bo znaleźliśmy fajną, fajne miejsce, które jest tutaj za nami. I zatrzymaliśmy się tutaj na kawę i na coś słodkiego.
No i udało nam się znaleźć prawdziwą włoską kawę. Ja zamówiłem flat white'a, Zocha latte i to jest tak, i to jest, to była naprawdę porządna kawa, dobrze spienione mleko, dobra mieszanka, naprawdę dobrze się też piło tę kawę, po prostu sprawiała to przyjemność.
Klasycznie. <laughs>
No i to nie jest wcale takie, nie mówimy tego bez powodu, dlatego że może z perspektywy dużych miast wydaje się, że cóż to flat white, cóż to latte, no ale w Rytrze, w którym tutaj mieszkamy i jeździmy na nartach, wcale nie jest to takie oczywiste. Ciężko o dobrą kawiarnię, ciężko nawet o dobre lody, a co dopiero o to, żeby się napić dobrej kawy. No a tutaj w Boskiej dostaliśmy dobrą kawę w pięknych filiżankach e, zaserwowaną.
I tę kawę, te, te dobre ziarna można też na miejscu kupić, zauważyłam w torebce i sobie zabrać ze sobą. My tego nie zrobiliśmy, bo nawet nie mielibyśmy, nie wzięliśmy sprzętu całego kawowego, także w kawę zaopatrzymy się już po powrocie do Warszawy, ale to miejsce warto zapisać sobie, bo oprócz kawy właśnie, tak jak wspomnieliśmy, jedliśmy pyszne ciasta.
Słodkości, ciasta.
Ojej, wyglądały chyba jeszcze lepiej niż smakowały, kolorowe, przepyszne. Ty wziąłeś e, marchewkowe, tort marchewkowy w zasadzie.
Ja wziąłem ciasto marchewkowe, tak, z orzechami, z jakimś kremem, bardzo fajne, e, przyjemne e, ciasto. Nieprzesłodzone, a to dla mnie akurat bardzo duży plus i też ta porcja była taka, że do tej kawy idealnie mi weszło, jak to się mówi, to ciasto. E, ty miałeś za to ogromny kawałek ciasta.
Ja miałam tak, jeszcze chciałam dodać, że to twoje było takie przyjemnie wilgotne, właśnie takie, jakie marchewkowe powinno być i obsypane orzechami, no przepyszne. Ja się zdecydowałam na ciasto szpinakowe, nie smakowało wcale szpinakiem, było przepyszne, lekkie, przełożone y, bitą śmietaną, galaretką malinową y, i jakimś takim kremowym serkiem na spodzie i na wierzchu obsypane granatem i borówki i no obłęd.
No a do tego w ogóle taka pyszna, też próbowaliśmy taką pyszną tartę orzechowo-czekoladową i ona była naprawdę fajna, ten spód kruchy, więc też bardzo, bardzo dobra pozycja.
<laughs> Czekoladową.
I pancake'i z bitą śmietaną, z syropem klonowym, ale w ogóle fajne jest to, że macie cztery takie wersje pancake'ów, ale oprócz tego możecie sobie swoją własną kombinację stworzyć, wybierając dodatki.
Syropem klonowym. Szaleństwo. <laughs> Dwa dodatki.
Więc na pewno na kawę i na deser warto tu wpaść i to polecamy z własnego doświadczenia, a trochę mniej z własnego doświadczenia też myślimy, że fajnie by było tu wpaść, gdybyśmy tu kiedyś jeszcze byli, może podczas tego wyjazdu, może podczas jakiegoś innego, na jakiś lunch, dlatego że też była fajna oferta e, tutaj taka śniadaniowo-lunchowa.
E, widać było, że menu brzmiało tak zachęcająco i było dużo fajnych pozycji, więc no ja bym chętnie te tagliatelle tam albo, albo jakieś inne coś.
Tak. Ja chyba bym się skusiła na pizzę, bo widziałam, jak akurat wychodziła z pieca taka świeżutka z dużą ilością szynki parmeńskiej, jakieś pomidorki marynowane w oliwie. No, wyglądało to i pachniało cudownie. Także myślę, że ta pizza taka w stylu neapolitańskim też by była tu pyszna, ale nie próbowaliśmy, więc nie wiemy na sto procent tego.
No ale starczy już o tym jedzeniu, bo odcinek miał być w pigułce, więc przejdźmy szybko do podsumowania Nowego Sącza i naszej wizyty w tym mieście.
<laughs>
No jak ci się podobało? Mi się wydaje, że Nowy Sącz to takie miasto fajne. Myślę, że my może trochę niesprawiedliwie powiemy, że fajne miasto na spacer, taki właśnie popołudniowy i nam ono w ten sposób chyba dobrze siadło.
Tak, tak, tak. Takie urokliwe.
A mówię, że niesprawiedliwe trochę dlatego, że pewnie Nowy Sącz ma dużo więcej do zaoferowania, tylko my mu może nie daliśmy szansy, może kiedyś będziemy tutaj dłużej i będziemy w stanie trochę więcej doświadczyć tego miasta.
Na pewno. <laughs> Wiem, że jest tutaj fajny skansen z wieloma takimi starymi domkami i tak dalej, ale w sezonie zimowym nie można do tych domków wejść do środka i jest strasznie krótkoczynny, nie wyrobiliśmy się po nartach. Także w sezonie letnim, jeżeli będziemy w okolicy, to bardzo chętnie bym tutaj zajrzała, bo podobno bardzo warto, więc jeżeli...
A jeżeli wy byliście, to napiszcie w komentarzu, jak wam się podobało i, i czy polecacie nam oraz innym tutaj obserwującym nasz, na, obserwującym nasz kanał.
Dajcie znać. Mi się Nowy Sącz zapisze na pewno w pamięci tymi kolorowymi, pastelowymi kamieniczkami wokół rynku. No urocze.
A na mnie zrobiło wrażenie ten sklep spożywczy tutaj przy rynku. Naprawdę, no w samym ścisłym centrum taki sklep jak u nas, no dobra, u nas na Białołęce można takie sklepy spotkać, ale to są takie sklepy, wiecie, klimatyczne, oldschoolowe, trochę jak z Społem pięćdziesiąt lat temu.
Oldschoolowe.
No i tam udało nam się właśnie z lady kupić bunc i udało nam się kupić e, serek e, białczański, taki góralski, no ala oscypek, więc będziemy go zaraz pewnie pałaszować na kolację albo jutro na śniadanie.
<laughs> Górski. Na pewno.
E, No i kończymy odcinek.
Będzie pyszne, mam nadzieję.
Nowy Sącz polecamy.
<laughs> Polecamy.
Warto go odwiedzić, jeśli będziecie w okolicy. E, Nie tylko po to, żeby wpaść na basen lub do kina, ale też po to, żeby po prostu e, doświadczyć tego miejsca, zobaczyć, co ma do zaoferowania miasto z bardzo, bardzo długą historią, bo sięgającą trzynastego wieku w zasadzie, tak?
Dokładnie.
Z tego co nawet wcześniej.
Nawet wcześniej.
No a my się już żegnamy. Pamiętajcie, żeby subskrybować nasz kanał, jeśli tego jeszcze nie robicie. Kliknijcie dzwoneczek i bądźcie na bieżąco ze wszystkimi materiałami na naszym kanale.
Zaglądajcie też do naszych relacji na Facebooku, na Instagramie i na TikToku. Wszędzie tam jesteśmy i pokazujemy wam, gdzie jesteśmy i co jemy.
No i pamiętajcie, żeby smakować życie.
I nie zapominajcie o przekąskach.